Witam serdecznie, moim gościem Paweł Zygmunt, Dom Weselny Sylwia.
Cześć, cześć, witam.
Paweł, nie tak na pewno wyobrażałeś sobie to spotkanie, przegrywacie dzisiaj no, dość mocno jakościowo z Tyliczem. Pierwsze pytanie ciężkie, dlaczego?
Mi się wydaje, że źle podeszliśmy do meczu. Za bardzo atakowaliśmy, odkryliśmy się całkowicie. Generalnie Tylicz co kontra, to strzelał nam bramkę, więc tutaj nie można powiedzieć w ogóle o żadnej defensywie. No, graliśmy z tyłu bardzo przeciętnie, oni wszystko wykorzystywali.
No fakt, na 9 goli ja naliczyłem przynajmniej 7 kontr, to się po prostu rzadko zdarza.
No i jeszcze do tego dwie bramki bez bramkarza, tak prawda, bo wycofaliśmy Julka, no i tutaj graliśmy z przewagą w polu.
Tak, tak. Za co trzeba dzisiaj też pochwalić Tylicz, bo wyszliście potem bez bramkarza z Wilem na kolejnego dołączonego zawodnika. Oni grali dzisiaj fantastycznie defensywnie, mało strzałów, tak naprawdę wszystko wam blokowali.
Tak jak zwróciłem uwagę, w drugiej połowie Tylicz cały bronił. Praktycznie w linii pola karnego była cała drużyna, więc byli bardzo dobrze poustawiani defensywnie, bardzo szybko wychodzili z kontrą, no i przez to jest taki wynik, jaki jest. No a oczywiście zasłużenie.
Nie chcę daleko iść, ale czy to może zwiastować jakiś delikatny kryzysik Domu Weselnego Sylwia, bo wcześniej też porażka z Goldteamem.
Mi się wydaje, że przyda się taki zimny prysznic.
No, dokładnie, taka lekcja to oczywiście też jest dobrą lekcją. Paweł, na pewno to jeszcze nie koniec emocji, runda rewanżowa. Ja wiem, że Tylicz troszkę odjeżdża, ale Dom Weselny Sylwia, patrząc na wasze możliwości, to i tak będziecie walczyć do końca.
Znaczy na pewno będziemy walczyć do końca. Mi się wydaje, że tutaj już no, nie ma miejsca na błędy, więc wszystkie mecze do końca i no i zobaczymy, jak to będzie na finiszu.
Dziękuję za to, jak ja to mówię, piękne El Clasico w mojej ligi. Dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam, hej.